No dobra. Mam założone, siemano Romano, idziemy dalej. Nazbierałem na razie tyle tych śmieciuchów. Jeden filmik wysłałem z telefonu, a teraz będziemy coś z kamerki nagrywać. Mówię, dawno nie byłem, trzeba na nowo zacząć, ale jakoś damy radę. Tu już mamy trochę śmieciuchów i tak jak zawsze robimy, to wyrzucimy na jednym osiedlu, jak, a resztę co znajdziemy, będziemy wracać, to wyrzucimy na drugim osiedlu do śmieci. I tak to u nas wygląda. No tak, już na filmiku mówiłem, byłem w Łebie. Tutaj, no tutaj jak zwykle to nic się nie zmienia, bo wszędzie szkła, wszędzie pełno. O, tutaj to byśmy pół dnia skończyli, ale kiedyś to trzeba będzie wyzbierać. Bo to już jest kolejne takie wysypisko tych odpadów. Oglądałem dzisiaj filmik od pana taty, od Bogusia. Pozdrawiam serdecznie. I co mogę powiedzieć? No zgroza to, co ludzie robią. No ale na to nie mamy in żadnego, znaczy, no co, no trzeba pokazywać to. Trzeba to pokazywać, że brudasy dalej działają i robią ogólnie wszędzie syf. I sobie teraz pójdziemy spokojnie w tą stronę. Tutaj sobie ludzie wypoczywają. Czekajcie, bo coś żem spinkolił z tymi moimi rękawiczkami.
Chyba wziąłem inną, dobra. Także mówię, idziemy z tym. Idziemy to wyrzucić. Jedne śmieci, a później będziemy zbierać następne.
Mówię cześć.
Cześć, popatrz, ja cię patrzę na ciebie i nie poznałem, jak tam żyjesz.
A marnie trochę.
Ale jakoś pomalutku do przodu, co?
No tak.
No takie życie. Ja też się pierwszy raz wybrałem po dłuższej nieobecności, ale pomalutku do przodu. Miłego, hej. Dzień dobry. No i tak jak mówię, było się na tych wywczasach. Wspaniała rzecz. Big Way Łeba. Co roku się to odbywa. O ile się nie mylę, zawsze w sierpniu jest ten termin. Ale powiem wam, jest to coś pięknego. Także każdemu polecam. Będę, będę jak to się mówi, to reklamował, na ile to jest możliwe, ponieważ jest to bardzo fajne zajęcie. Bardzo fajny ten mm, spędzenie czasu ze znajomymi. Ech, zobaczyć tą różnorodność tych ludzi, którzy tam są. O, patrzcie, jakie tutaj krzesełka. Takie podwójne jakieś do siedzenia. No, jest kreatywność ludzka. O, to tu dalej stoi wszystko, no ale już na to nie poradzimy. Dobra, teraz zrobimy porządek z tymi śmieciami. To jest nasze. To tutaj powyrzucamy, ile raz, ile, ile rady damy. A później muszę to posegregować resztę. Dajemy syfy. Tyle, ile tu mamy. Tutaj wyrzucimy tego szkła trochę. Nie wiem, czy narobimy takiego, a nawet nie, bo tu jest dużo rzeczy powyrzucanych.
No chyba to wszystko. Znalazłem takie fajne pudełko, tylko je muszę wyczyścić. Za chwilę pójdziemy nad rzekę, to poczyścimy. Ale to już tutaj wszystko wyrzucimy tak. Coś tu jest, nie ma. Coś, co by my wzięli. No tu jest jakieś zapięcie stare na słoik. Widzicie, na te beki chyba to było. To weźmiemy. Moment, bo ja sobie chyba coś tu wyrzuciłem, żeby was nie scyganić. No i to poszło. O, czekajcie, czekajcie, bo jest tu trochę butli. To butle weźmiemy. Bo dobra butla nigdy nie jest zła. Proszę, widzę, że to jakieś takie butle napełniane czymś, że to później jest kłopot, ale bierzemy. Co się będą tu tego nie marnować, a nam się przydadzą, prawda? Zawsze parę, parę groszy będzie. Widzicie, cała reklamówka. Myśmy już to poskładali. Jeszcze tu jedna jest. Dobra. I to mamy. Tak, a nie, tośmy mieli dać do... A to później będziemy mieszać. Dobra, na razie dajemy to tak. To trzeba umyć. Dobra. Ok. No więc na naszą skarpę zawsze i wszędzie. No. Czy coś tu mamy, czy nie mamy? Czy pogadamy? Jedno jest pewne, że... O! Widzicie? Była ta, jak to się mówi, e, taka duża woda płynęła. Taka duża woda płynęła i widzę, że pozbierało tu wszystko. Bo tutaj na jednym z filmików chyba żeście widzieli, była taka e, wielka kupa, za przeproszę, ale jaki piękny pstrąg tam poszedł, wy tego nie widzicie, ale ja widziałem. To jest ta moja przewaga. E, co chciałem powiedzieć, była taka duża kupa syfu i ta woda to chyba pociągła wszystko, bo wątpię, żeby ktoś to zbierał.
No i tak to wygląda na teraz. Także trochę tego tu jest. Może tu kiedyś z magnesem jeszcze przyjdziemy. Może się uda. A, a widzę, coś z pieskiem chyba jest. Tak. Pieski do wody. No pewnie ciepło jest. Pieski też ochłody potrzebują. O. A, a my też wody potrzebujemy teraz dużo, bo w niektórych miejscach było sucho. Tu już widzę, że jest ładnie nawet wysprzątane. No, a, na razie tak to damy. Tutaj nawet dość ładnie wysprzątali. No, no i co? Pójdziemy się tam przejść. O, jakaś puszeczka dla mnie też jest jeszcze. Widzicie, jak to ładnie wszystko idzie. No to idziemy w tą stronę. Co się nam uda zbierać, to pozbieramy. O, widzicie, też tu mamy. No będę to musiał pognieść, bo do tej reklamówki włożyć, bo tak to nic z tego, panie Romanie. Będzie tego trochę więcej i co? Także lepiej by to było tu gdzieś pognieść. I chyba tak zrobimy. Pognieciemy to i włożymy do reklamówki, bo tak z tego nic nie będzie. Dobra, wysypujemy nasz urobek, gnieciemy i do reklamówki wszystko. Tak jest. Zawsze to parę groszy jest.
Chyba nie zbierałeś?
No trochę zawsze, wiesz.
Pewnie.
No. Się nazbiera, później się zawiezie na złom i jest parę groszy w kieszeni. Może to nie jest dużo, bo cztery złote za kilogram, ale zawsze coś, wiesz. No i tak. Pogadało się. Też ludzie nie mają tęgich min, bo czasami życie ich przygniata.
I ujmy nie przynosi, bo nikomu nic nie kradnę. Biorę tylko to, co ktoś wyrzucił. Także zawsze tego trochę jest. A tak poza tym wszystko w porządku. Wiem jedno, wziąłem sobie za małą torbę chyba, bo, bo to powinienem dzielić. Teraz znowu zgubiłem ten, a jest tu. Więc ja to tu rzucę, bo pogubię wszystko. To pudło do umycia z Nivei. I co? I postaramy się przejść może na drugą stronę. Jak się uda. A jak się nie uda, to z powrotem. Oj, widzicie, rozumicie. Ja wam tak. Takie te spacerki. Wiecie, no dobra to jest rzecz. Tylko ja bym chciał dokładnie człowiek, naprawdę dokładnie wyzbierać. To by było to strasznie długie i strasznie nudne, ponieważ, o, jakiś stop kafe. Kafe się wypiło, a to się wyrzuciło. No i dobra. Ale widzicie, rozumiecie, nie zawsze jest tak, żeby była możliwość posprzątania wszystkiego. Czasem jest tak, że człowiek idzie i zbiera, i zbiera, a tego nigdy nie ubędzie. Ale zawsze coś, niech tak każdy. Ja wiem, że to nudne, że się to powtarza, ale takie to. Że każdy taką reklamówkę dziennie jakby pozbierał, tych śmieci wyrzucił, to już by był duży plus, prawda?
Patrzcie, jak tu jest sucho. Wszędzie prosto na to świeci ten. I taka butla może, nie musi, ale może posłużyć jako zapłon i wtedy fajnie się będzie hajczyło. Wiecie, wiecie, rozumiecie, o co chodzi. No widzicie, tu już pra- praktycznie znowu pełno będzie za chwilę. Uff. Coś tu jeszcze widziałem. Tu jest jakiś worek. Też tu nie idę, bo to są te ostre france i potnę całe nogi. Ale tak jak mówię, jak to jest wykoszone, to ktoś powinien iść wtedy i, i pozbierać. Dobra. Dobra. Słuchajcie, co jeszcze? Aha, no to tak. Muszę powiedzieć, bo e, spotkałem tak. E, e, Motoszreku. E, spotkałem e, no oczywiście Dariusz, bo on mi to wszystko załatwiał. Mówiłem, Marcin i Zerider z żoną też poznałem, bardzo mili ludzie. E, e, kogo? Bogusia Rambo poznałem, też go pozdrawiam bardzo. Wspaniały człowiek, szacun za to. No już wszyscy to mówili, ale te, ja to może jeszcze powtórzę, że przyjechał, to jest starszy pan, przyjechał, jechał cały, całą noc po to, żeby być parę godzin tam w Łebie na tym, na tej Makipie, bo jeszcze o Makipie wam powiem kiedyś, o co to chodzi. A potem coś tam zjadł, porobił trochę zdjęć, filmików, poznaliśmy się. Bardzo konkretny gościu. No i do domu. Ech. I znowu całą noc jazdy do siebie, do domu. Także szacunek. Niektórzy mają do przejechania parę kilometrów i jąc-, jączą, że źle, że ten, zwłaszcza młodzi, a tu starszy pan daje im przykład, że można. Jak się chce, to można. Lub coś takiego. Dobra. Tu sobie gdzieś siądziemy na chwilę. Jesteśmy po drugiej stronie, teraz jesteśmy w Mikuszowicach Krakowskich. Pozdrawiam wszystkich z Mikuszowic Krakowskich. Jakby nie było. No i tutaj zrobimy se mały przystanek z tym wszystkim.
Także mówię wam, no widzicie, porobili fajnie te ławki, to wszystko jest super. Można się cieszyć. Dobra, to na razie. Siemano, Romano, hej.